Jak już jesteśmy już w komplecie, możemy spokojnie zaczynać. Więc witam Państwa serdecznie raz jeszcze na konferencji prasowej, której przedmiotem będzie podpisanie umowy przez trenera Smudę z zespołem Zagłębia Lubin. Przedstawię Państwu zgromadzonych ze mną tutaj ludzi. Po mojej lewej stronie pan Bogusław Graboń, przewodniczący Rady Nadzorczej Zagłębia Lubin S A. Po mojej prawej stronie trener Franciszek Smuda. Obok trenera Smudy prezes Zagłębia Lubin S A pan Jerzy Koziński. Następnie dwaj współpracownicy trenera Smudy, asystent pan Marek Bajor i pan Grzegorz Wilczyński, jak się nie mylę, trener przygotowania motorycznego, prawda? Jako pierwszego poproszę o zabranie głosu prezesa Jerzego Kozińskiego.
Dzień dobry Państwu. Jestem niezmiernie szczęśliwy, że mogę uczestniczyć w tej konferencji, gdzie witamy dzisiaj oficjalnie w pracy w naszym klubie znakomitego trenera, pana Franciszka Smudę. Jestem wzruszony, ponieważ pracowałem w życiu z wieloma trenerami i no, powiem tak, że z równie znakomitym jak pan Franciszek jeszcze nie pracowałem i cieszę się, że doznałem tego faktu i będziemy przez pewien czas współpracować. Pan Franciszek przychodzi do nas w bardzo trudnym momencie, ale może dlatego, że pan Franciszek lubi trudne momenty i zdecydował się podpisać z nami umowę. Ja chcę powiedzieć tak, że nie, z moich zabiegów o pozyskanie pana Smudy nic by nie wyniknęło, gdyby nie przychylność właściciela klubu, właściciela spółki, władz K G H M-u. Tutaj korzystając z tego, że mam okazję się wypowiedzieć, oficjalnie bardzo serdecznie chciałbym władzom K G H M-u podziękować za to, że zaistniała możliwość zatrudnienia tak znakomitego szkoleniowca. Również dziękuję tutaj Radzie Nadzorczej, bo nasz statut spółki mówi następująco. Wybiera i proponuje zarząd spółki trenera, a zatwierdza Rada Nadzorcza. Ponieważ pan trener jest tutaj pierwszoplanową postacią, ja już podziękuję, a na ewentualne pytania odpowiem w odpowiednim czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Zapraszam do zabrania głosu trenera Smudy.
No cóż, e, chciałbym raz mieć ofertę Zagłębia Lubin, i objąć ten zespół na drugim albo na trzecim miejscu, a nie na ostatnim, bo kolejny raz e, jest oferta, ale w krytycznym momencie, można powiedzieć, ten moment jest krytyczniejszy może niż e, e, ostatnio, kiedy, kiedy ten zespół obejmowałem. Ale myślę, że skoro nam się wtedy udało e, wspólnie, można powiedzieć, na początku może nie tak e, hojnie przybywali na te, na te, na te spotkania kibice, ale po pewnym czasie to oni niesamowicie dużo nam pomagali, przede wszystkim e, i na wyjazdach, i, a, a u siebie to już nie mówię. Było ich coraz więcej i na koniec e, na wiosnę już przychodziło po dziesięć dwanaście tysięcy, to już pomimo to, że to był taki dożynkowy stadion, ale już e, echo było. Tym, teraz sobie wyobrażam na tym stadionie dziesięć tysięcy, no to na pewno jest super atmosfera, ale oni na pewno dużo pomogli temu zespołowi i muszą pomagać temu zespołowi. To, co usłyszałem w telewizji, e, parę tekstów e, odnośnie piłkarzy, no to myślę, że to się zmieni, że e, teraz zawodnicy, ja, kibice, e, zarząd, cały klub jesteśmy razem i musimy jak najszybciej z, te, z tego dołka wyjść. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Jeszcze poproszę o zabranie głosu pana przewodniczącego.
Dzień dobry. Chciałem powitać pana trenera na ziemi lubińskiej. W imieniu akcjonariusza chciałem wyrazić również niezadowolenie z postawy zawodników w dotychczasowych rozgrywkach, ale biorąc pod uwagę, że tak znakomita osoba obejmuje ten zespół, że postawa naszych zawodników ulegnie przeobrażeniu i te wyniki będą coraz lepsze. Chciałem tutaj również w imieniu władz K G H M Polska Miedź poinformować Państwa, że pojawiające się w mediach jakieś informacje o zaprzestaniu czy odstąpieniu od sponsorowania i współpracy z klubem są nieprawdziwe. K G H M Polska Miedź dalej będzie współpracować z Zagłębiem Lubin i będzie czuwać nad tym, aby ten klub rozwijał się i osiągał coraz lepsze wyniki. Mam nadzieję, że ku temu są symptomy, że te wyniki będą lepsze, chociażby wspominając niedawny sukces juniorów i zdobycie Mistrzostwa Polski. Proszę Państwa, <clears throat> w imieniu też zarządu Polskiej Miedzi chciałem zachęcić kibiców oraz pracowników Grupy Kapitałowej K G H M Polska Miedź, aby w najbliższym meczu, który będzie rozegrany dziewiętnastego września na stadionie czy na arenie Dialog, aby ten doping był taki jak w meczu z Wisłą Kraków czy też Ruchem. Myślę, że nie powtórzy się już zdarzenie, które miało miejsce na ostatnim meczu. Jednocześnie chciałem jeszcze w imieniu Rady Nadzorczej zachęcić wszystkie podmioty, które działają na terenie Lubina i okolic, w ogóle Zagłębia Legnicko-Głogowskiego, bo tak kiedyś to się nazywało, ale w terenie działalności K G H M Polska Miedź do współpracy z klubem, bowiem sam K G H M nie jest w stanie zbudować potężnego klubu, powiedzmy nawet wzorując się na, na tych wielkich klubach, które byśmy mogli nawet oglądając wczoraj Barcelonę. Do tego trzeba współdziałania wszystkich tych, którzy są miłośnikami piłki nożnej, sportu, a więc zachęcam do współpracy i do sponsorowania, czy też zakupu reklamy poprzez klub. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. No i cóż, taki symboliczny moment, podpisanie umowy przez trenera, pana prezesa.
Jednego panu trzeba sobie zamknąć. Dziękuję.
Dobra, jeszcze jakby uścisk dłoni i w naszą stronę proszę spojrzeć, dobrze? Poprosimy tutaj jakby można.